Neviim Ajaronim, Ostatni Prorocy, Irmiahu, Księga Jeremiasza, rozdział trzydziesty jeden. Słowo, które doszło Jeremiasza od Jahwe, głosząc. Dwa. Tak rzecze Jahwe, Elohim Jeszraela, spisz sobie wszystkie słowo, które ci zwiastowałem do księgi. Trzy. Bo oto dni nadejdą, rzecze Jahwe, a przywrócę wygnańców ludu mojego Jeszraela i Judy, rzecze Jahwe, a przywiodę ich do ziemi, którą oddałem ojcom ich, aby ją posiedli. Cztery. Te zaś są słowa, które wyrzekł Jahwe o Jeszraelu i o Judzie. Pięć. Zaiste, tak rzecze Jahwe, odgłos trwogi słyszeliśmy, postrach, a nie pokój. Sześć. Pytajcie się też, a zobaczycie, czy rodzi mężczyzna. Czemu widzę każdego męża, ręce jego na biodrach swych jako rodząca, a odmieniły się wszystkie oblicza w bladość? Siedem. Biada, bo wielkim dzień ów, że mu żaden nie dorówna, ale jakkolwiek czas to niedoli dla Jakuba, jednak wybawionym zeń zostanie. Osiem. I będzie dnia onego, rzecze Jahwe zastępów, że skruszę jarzmo jego z karku twojego, a więzy twoje rozerwę i nie ujarzmią go nadal cudzoziemcy. Dziewięć. I będą służyli Jahwe, Elohim swemu i Dawidowi królowi swojemu, którego ustanowię im. Dziesięć. Ty przeto nie bój się, sługo mój, Jakubie, rzecze Jahwe, a nie trwóż się, Jeszraelu, gdyż oto wybawię cię z daleka, a ród twój z ziemi ich niewoli. I wróci Jakub i spokojnym będzie i bezpiecznym, a nikt nie wystraszy. Jedenaście. Bo z tobą ja, rzecze Jahwe, abym cię wybawił, bo położę koniec wszystkim narodom, między które cię rozproszyłem, wszakże tobie nie położę końca. Karcić cię będę pomiernie, ale nie wytępię cię do ostatka. Dwanaście. Albowiem tak rzecze Jahwe, dotkliwem porażenie twoje, bolesną rana twoja.
Trzynaście. Nikt nie orzeknie w sprawie Twej, bo Cię uzdrowić leków skutecznych nie ma dla Ciebie. Czternaście. Wszyscy zalotnicy Twoi zapomnieli Cię, nie pytają się o Ciebie, bo uderzeniem wroga uderzyłem Cię, kaźnią okrutną dla mnóstwa win Twoich, że tak liczne były grzechy Twoje. Piętnaście. Czemu utyskujesz nad porażeniem swoim, że tak dotkliwym ból Twój? Dla mnóstwa win Twoich, że tak liczne były grzechy Twoje, uczyniłem Ci to. Szesnaście. Ale dlatego pochłonięci będą wszyscy, którzy Ciebie pochłaniali, a ciemiężcy Twoi wszyscy w niewolę pójdą i będą grabiciele Twoi ograbiani, a łupieżców Twoich na łup wydam. Siedemnaście. Bo sprowadzę uzdrowienie Tobie, a z ran Twoich Cię uleczę, rzecze Jahwe, bo odtrąconą nazwali Cię, Syjonto, którego nikt nie nawiedza. Osiemnaście. Tak rzecze Jahwe, oto przywrócę wygnanych z namiotów Jakuba, a nad siedzibami jego się ulituję, aby odbudowanym było miasto na rumowisku swoim, a zamki według dawnego porządku swego stanęły. Dziewiętnaście. I wyjdzie z nich znowu dziękczynienie i głos, głos rozbawionych, i rozmnożę ich, a nie umniejszą się, i spotęguję ich, a nie uszczuplą się. Dwadzieścia. I będą dzieci jego jako przedtem, a zbór jego przed obliczem mojem się utwierdzi, i będę poszukiwał na wszystkich dziś ciemiężcach jego. Dwadzieścia jeden. I powstanie mocarz jego z niego samego, a władca jego z pośrodka jego wynijdzie i przybiję go, aby mógł przystąpić do mnie, bo któż to ten, co by ośmielił serce swoje, aby przystąpił do mnie, rzecze Jahwe. Dwadzieścia dwa. I tak będziecie mi ludem, a ja będę wam Elohim. Dwadzieścia trzy. Oto zawierucha od Jahwe z zapalczywością się zrywa, burza rozpętana na głowę Niegodziwych się stoczy. dwadzieścia cztery. Nie uśmierzy się płonący gniew Jahwe, aż spełni i urzeczywistni namysły serca swego. W następstwie czasów wyrozumienie to. dwadzieścia pięć. Czasu onego, rzecze Jahwe, będę Elohim wszystkim pokoleniom Jeszaela, a one będą mi ludem.